Ogłaszam następną kategorię, czyli muzyka live.
Nominacje w kategorii Muzyka Live. Fest Festival. Święto muzyki alternatywnej i pop na żywo w Chorzowie. Jimek i goście. Historia polskiego hip-hopu. 70-osobowa orkiestra i topka polskich raperów pod batutą Jimka. Mata Tour. Spektakularna trasa i 10 plenerowych koncertów z bitem i przesłaniem. SBM Festival. Raj dla wielbicieli hip-hopowych brzmień. Najlepsi artyści w jednym kolektywie. Taco Hemingway 2022 Tour. Pocztówka z Polski dotarła po 2 latach do fanów i warto było czekać.
Dużo rockowych zespołów, nie?
Tam taradata. Możemy? O, dziękuję bardzo. A w tej kategorii zapraszamy laureata Matę. Zapraszamy do nas na krótki występ.
Zapraszamy do nas. Zapraszamy na krótki występ na żywo.
Dobry wieczór, dziękuję bardzo. O, a pana operatora to ja chyba znam. Pan nie kamerował może dzisiaj rozprawy moje rano w sądzie dla TVN24? Nie? A to, sorry, nie wiem, kamera podobna trochę. Ja ogólnie dziękuję. No co mogę powiedzieć, jestem szczęśliwy. Wygrałem dzisiaj rozprawę, teraz wygrałem nagrodę. Mój przyjaciel ma dzisiaj urodziny, 100 lat Tadeo. Dziękuję fanom, ta trasa była wspaniała, dziękuję organizatorom. Dziękuję wam też fanom za rekwizyty wszystkie, co rzucaliście na scenę. No i co, pozdrawiam was i życzę wszystkim miłego wieczoru. Dziękuję bardzo.